Dziewczyny przyszły do biura Lalilu. Zagrajmy w grę. W porządku. Rozgości się, będzie fajnie. Dziecko sięgnęło po joystick. Kissy Missy pojawiła się na ekranie. Jak udało jej się wydostać? To pudełko się przyda. Potnij tekturę na paski. Złóż małe pudełko. Ale fajny samochód. Będziemy potrzebować kół. Połóż wstążki na szpulach. Zamocuj je wewnątrz taśmy. Koło zębate nawija folię. Przykryj przezroczystym plastikiem na wierzchu. Zakryj żółtym. Na górze znajduje się kolorowy znak. Dzieci uwielbiają Poppy Playtime. Ta taśma jest stara. Technologia rozwija się dość szybko w dzisiejszych czasach. Mommy Long Legs przyszła do wypożyczalni kaset VHS. Mamy wiele opcji dla tych, którzy lubią retro. O, tak, to jest to, czego potrzebuję. Chcę posłuchać tej piosenki. Oczywiście, włączę ją. Ekstra! Nie mogę stać spokojnie. O, jestem zmęczona. Może inny album? Nie, nie, muzyka mnie męczy. A to co? Poppy Playtime? Chcę zagrać. Masz naprawdę szczęście. To rzadki przedmiot w naszym sklepie. To ekskluzywne. Wow, kupię to. Nagle jeszcze jedna ręka sięgnęła po taśmę. Wygląda na to, że się zakochała. W warsztacie Lalilu pojawił się nowy klient. Zmień ubranie. Pozbądź się starych rzeczy. Bez makijażu, bez włosów, gotowy na nowe życie? Narysuj różowe oczy. Dodaj ogromne źrenice. I nie zapomnij o zaskoczonych niebieskich brwiach. Uśmiech. Huggy Wuggy stracił trochę futra. Użyj go do zrobienia wąsów. Kto potrzebuje stylisty, zmienię twój wygląd. Facet z wąsami dostał długie ramiona. Odrysuj szablony ubrań. Wytnij elementy. Gotowe! Pora je przymierzyć. Koszula i szorty świetnie pasują. Uzupełnij wygląd muszką i mankietami. Kapelusz zakrywa głowę. Co za śmieszny koleś!
Mommy Long Legs lubi spędzać czas ze swoim nowym przyjacielem. Chcesz kupić bukiet? Kocham kwiaty. Nie mogę powiedzieć nie. Zapłacę gotówką. Dzięki, przyjdź ponownie. Jesteś taka piękna jak te kwiaty. Haha. Pogoda się zmienia. Nadeszła burzowa chmura. Ale nic nie może zrujnować randki. Daddy Long Legs przesunął chmurę ręką. Jesteś moim bohaterem. O, to nic. Wybierz materiał. Wytnij poszewkę na poduszkę. Jest miękka. Ozdób ją złotą falbanką. Kwiaty zakwitły na poduszce. Oddziel kryształ. To niesamowity pierścionek ze wspaniałym kamieniem. Co za prezent! Daddy Long Legs postanowił oświadczyć się swojej dziewczynie. Nie mogę tego zrobić byle jak. Cóż, zacznijmy od frazy „znajdź mnie”. Haha, wiem, jak zwrócić jej uwagę. Mami trafiła we właściwe miejsce. Tego zdania nie było tu wcześniej. Znajdź mnie? Dobrze, idę poszukać. Mommy Long Legs podążyła za strzałką. O, gdzie ja jestem? Gomez przyszedł się z nią spotkać. Najpiękniejsza róża dla najpiękniejszej damy. Przyjdź na stoisko z lodami. Czeka na ciebie smaczny deser. Daddy Long Legs chowa się za krzakiem. Powiedziano mi, żebym przyszła do ciebie. Proszę, częstuj się. Mniam! O, a co to? Proszę pana, wygląda na to, że pańskie lody mają niezwykłe posypki. Gdy tylko mama odwróciła się, by zwrócić produkt, nagle... Kochanie, misja dobiegła końca. Czy będziesz moją żoną? Oczywiście, że będę. To było takie ekscytujące i romantyczne. O, ale słodko. Czas zmienić ubranie przed ślubem. Nie mogę się doczekać. Jestem bardzo zdenerwowana. Wytnij kawałki na body. Połącz. Pasują jak ulał. Udekoruj strój satynowymi mankietami. Musimy tylko zrobić dużą spódnicę. Przymierz. Mommy Long Legs uwielbia to. Co za stylowy wygląd. Dodaj falbany. Sznurowanie zdobi kołnierz. Wyglądam pięknie. Styliści zaczęli pracować nad włosami. O, co za styl! Brakuje tylko welonu. Panna młoda wygląda uroczo. Dziękuję, mogę zdążyć na ślub. O, Lalilu, tak się martwię. Ceremonia ślubna zaraz się zacznie.
Goście czekają na parę młodą. A oto nasza para młoda. Daddy Long Legs, czy bierzesz Mommy Long Legs za żonę? Tak! Mógłbym patrzeć na ciebie w nieskończoność. Czy bierzesz Daddy'ego Long Legs za swojego męża? O, zapomniałam bukietu. Mam go, nie martw się. Ojej, wszystko jest tutaj. Tak! Teraz ogłaszam was mężem i żoną. Wszyscy gratulują parze. Życzę ci szczęścia, moja kochana. Oto prezent ślubny. Mamut? O, wow, dzięki. A teraz zdjęcie. Pojawił się wózek. Zdejmij to. Mamy pustą ramkę. Pomaluj ją na srebrno. Niedźwiedź zostawił znak zabawki. Przymocuj go na ramię. Zmień koraliki w koła. Dwie pary znajdują się na drewnianej osi. Udekoruj tacę kolorowymi przyciskami. Co jest w środku? Lalka i mnóstwo zabawek. Zastanawiamy się, skąd się wzięły. W sklepie ze zabawkami jest nowa dostawa. Sprzedawca pomoże nam dokonać wyboru. Cześć, panno. Co kupujemy? Dziewczynka, chłopiec, spójrzcie na górne półki. I zajrzyjcie do tacy. Właśnie dostaliśmy nowe rzeczy. Para zaczęła przeglądać zabawki, kiedy nagle ktoś zareagował. Spójrz, dzieci! Jak się tam dostały? Nie mam pojęcia. To pierwszy raz, kiedy to się zdarzyło. Teraz potrzebujemy wózka. Wow, dzięki za zakup. Zostali rodzicami. Naostrz pałeczki kleju na gorąco. Pstryk, co za smaczne mleko. 6 butelek, zamknij zakrętkami. Udekoruj etykietą. Kora drzewa zmieniła się w patyczki. Zwierzęta, macie sporo pracy. O, ich zęby są takie ostre. Dobra robota. Połącz elementy razem, by stworzyć pudełko. Oto uchwyt. Mamy dużo mleka. Złóż pudełko. Wszystkie dzieci uwielbiają płatki hagiwagi. To smaczne i zdrowe śniadanie. Dzieci czują się jak w domu. Czym was nakarmić? Wiem. Dzieciaki pokochają słodkie płatki. Mamusia założyła fartuch i zaczęła gotować. Co mam dodać? Tata już tu jest. Kochanie, mam mleko.
Nałóż płatki na talerze. Trochę mleka i śniadanie jest gotowe. Dzieci chętnie zjadły. Rodzinka Long Legs jest szczęśliwa, a dzieci najedzone. Zobaczmy tutaj. Weź wydrukowany kawałek, dodaj linię zgięcia. Zrobiliśmy pudełko. Happy Meal od Huggy Wuggy'ego. Kokarda jest na miejscu. To limitowana edycja. Zrób maleńką figurkę z piankoliny. Posiłek jest z zabawką. Zrób bułki. Kotlet jest prosto z pieca. Przygotuj smacznego burgera. Ser, trochę sałaty.
Yummy.
Brakuje tylko frytek. Wyglądają świetnie. Pycha. Wykonaj cylinder na puszkę. Udekoruj koralikiem. Dzieci kochają fast food. Brat i siostra przyszli do McDonald's. Co podać? Jesteśmy gotowi przyjąć wasze zamówienie. Cokolwiek chcecie. Elfy zaczęły biegać. Oto wasz Happy Meal. Jak można zjeść Happy Meala bez zabawki? To takie smutne. Kto chce Happy Meala od Huggy Wuggy'ego? Tak, super! Szybko, co tam jest? Dzieci dostały Huggy Wuggy'ego. Okazuje się, że chciały tylko zabawki, a elfy dostaną jedzenie. Burger jest mój. Mami postanowiła uprawiać jogę. Zmniejsz matę. Rozmiar jest w sam raz. Czy mogę ją zabrać ze sobą? Oczywiście. Lalilu stworzyło do tego specjalny produkt. Łatwo ją rozwinąć. Zamocuj paskami. Dodaj ozdoby. O, z matą trening jest jeszcze bardziej wydajny. Zestaw jest gotowy. Zrób ciężarki z koralików. No tak, będą metalowe. Teraz zestaw jest w pełni gotowy. Stary mistrz medytuje w ogrodzie. Został trenerem jogi. Mami poszła na pierwszą lekcję. O, czy się spóźniłam? Przepraszam, przygotuję moją matę. Ups, mami przypadkowo dotknęła sąsiadki. Przepraszam, przeszkadzasz mi. Ale to moja mata. Zajmujesz za dużo miejsca. Panie, nie kłóćcie się, ale to ona zaczęła. Kto? Ja? Nauczyciel zaprosił uczniów do wspólnego treningu. Dziewczynom idzie świetnie. Mają nawet te same ciężarki. O, dzięki.